Witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Katarzyna Janczewska i chciałabym Ci zadać jedno pytanie. Czy Ty również należysz do 80% tych Polaków, którzy według badań nie są zadowoleni z państwowej opieki medycznej? Jeżeli tak, mam dla Ciebie wspaniałą wiadomość. Otóż firma S7 przy współpracy z firmą Polmed znalazła rozwiązanie. Jest to abonament prywatnej opieki medycznej. Firma w swoim abonamencie proponuje dostęp do dobrych lekarzy na terenie całej Polski, bez zbędnych procedur i formalności, nielimitowany dostęp do lekarzy specjalistów, wysoką gwarancję usługi, dostęp do specjalistycznego sprzętu medycznego, szybką rejestrację 24 na dobę, telefoniczną oczywiście, co właśnie sprawia, że nie denerwujemy się w kolejkach i nie musimy w nich wystawać. Dostajemy również lekarza pierwszego kontaktu w ciągu 24 godziny, natomiast lekarza specjalistę do 5 dni. Płacisz tylko raz w miesiącu. Wybierasz sobie abonament, który Ci odpowiada, który chcesz, ponieważ jest ich aż 5, więc Ty decydujesz, ilu specjalistów chcesz mieć w swoim pakiecie. Jeżeli cenisz swoje zdrowie i w przypadku choroby chcesz jak najszybciej pozbyć się problemu zdrowotnego i dojść do pełni sił, to firma S7 została stworzona po prostu dla Ciebie. Po więcej informacji zapraszam do kontaktu ze mną. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania, ewentualnie powiem, co dalej. Życzę wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Katarzyna Janczewska.